GMC truck. It's not a car, it's a truck. Real American truck.
Dopiero co redaktorowi Zbigniewowi Łomnikowi przyszło w udziale testować Chevroleta Tahoe, czyli tak naprawdę brata bliźniaka późniejszej generacji tego, przy czym właśnie w tej chwili stoję. A stoję przy sprzęcie, który nazywa się GMC Yukon. Felgi piętnastki w dużym suwie. Dzisiaj zupełnie nie do pomyślenia. Tak jak redaktor Złomnik w swoim filmie powiedział,
No jak Pan Jezus powiedział? Tak Pan Jezus powiedział.
Yukon powstał jako taki, można powiedzieć, pośrednie stadium, pośrednia wielkość między krótkim, przynajmniej jak na amerykańskie warunki, Chevroletem Blazerem, a potężnym Suburbanem. Potem doszła do tego jeszcze wersja Yukon XL, czyli tak naprawdę Suburban ze znaczkiem GMC. No i oczywiście na bazie Yukona potem powstało Tahoe. Natomiast to jest prawdziwy, oryginalny pierwszej generacji Yukon, wyprodukowany w 1997 roku, opatrzony znaczkiem GMC, czyli General Motors Corporation. Co ciekawe, nazwa Yukon pochodzi od kanadyjskiego terytorium znajdującego się daleko na północy, sąsiadującego z Alaską, a takie sprzęty kojarzą się tradycyjnie raczej z południem Stanów. I stamtąd właśnie pochodzi ten egzemplarz. Sewell Dallas. Dallas, czyli oczywiście Teksas. No wiadomo, taki sprzęt, no to rzeczywiście z Teksasu. Konstrukcyjnie jest to oczywiście klasyczny amerykański SUV, czyli SUV, Sports Utility Vehicle. Inna rzecz, że tego sports niewiele tutaj znajdziemy. Samochód jest oparty na potężnej, ciężkiej ramie. V8 o pojemności 5,7 litra dostarcza tutaj 255 koni, a napęd przekazywany jest przez leniwą, czterobiegową skrzynię automatyczną. A co najciekawsze, w tym egzemplarzu napęd przekazywany jest tylko na tył, czyli w zasadzie trochę sports, bo można latać boczurami.
W środku jest dokładnie tak, jak można spodziewać się po amerykańskim sprzęcie z lat 90., czyli Real American Plastic. Wnętrze wykończone jest, no, tak jak jest. Plastik, z którego wykonana jest deska rozdzielcza, tak naprawdę mógłby spokojnie znaleźć się w Tawrii i niektórzy by narzekali. Jakość montażu, no, też nie zachwyca, ale Amerykanie po prostu mają na to zasadniczo wysprzęglone. Są tu oczywiście typowo amerykańskie smaczki, jak wielofunkcyjna manetka po lewej stronie kierownicy. Po prawej stronie kierownicy mamy dźwignię wybieraka automatu. Wajcha przy kierze, jak ja to lubię. Zegary są duże i czytelne. Mamy tutaj obrotomierz, niezbyt potrzebny przy automatycznej skrzyni, ale why not? Jest prędkościomierz wyskalowany zarówno w kilometrach na godzinę, jak i w milach. Jest wskaźnik paliwa, jest ładowanie, jest poziom oleju, jego temperatura, no i oczywiście instrukcje po angielsku, tak jak na przykład tutaj apply brake to shift from park. Czyli tak, żeby każdy Amerykanin mógł spokojnie się w tym wszystkim zorientować, pod warunkiem, że umie czytać. Supplemental Inflatable Restraint, czyli uzupełniająca nadmuchiwana powściągliwość. What? Oczywiście jest klima w amerykańskim sprzęcie, klima być musi, natomiast nie ma sprzętu audio. Został wymontowany, dlatego że poprzedni właściciel wołał sobie za niego 10 kafli. How about no? Pod deską oczywiście, tak jak można byłoby się spodziewać w amerykańskim sprzęcie z tamtych lat, czyli wszystko na wierzchu, nic nie zabudowane. Po co się tym przejmować w ogóle, nie róbmy z tego zagadnienia. Za to fotele, fotele to jest inna bajka. Bardzo obszerne, wręcz gigantyczne, wyściełane grubą, mięsistą skórą, miękkie, takie, że można się w nich rozsiąść. Nie są jednak idealne, bo na przykład ich oparcia są zaskakująco krótkie, a przecież Amerykanie powinni być dosyć wysocy. Nie ma jednak rzeczy idealnych. Póki nie patrzy się na jakość wykończenia wnętrza i plastiki, z którego została zrobiona deska rozdzielcza, przednia część kabiny Yukona jest bardzo, bardzo fajnym miejscem. Z tyłu też absolutnie nie jest źle. Kanapa jest obszerna, wygodna, mięciutka. Miejsca jest tak naprawdę w bród. Nad głową skolka ugodno zmieści się amerykański koszykarz. Na kolana bardzo przyzwoicie. Może nie aż tak dobrze, jak spodziewalibyśmy się po samochodzie takich rozmiarów, ale można się tutaj naprawdę fajnie, wygodnie zmieścić. Jednak najwięcej miejsca tak naprawdę jest za tylną kanapą.
Bagażnik Yukona otwiera się w bardzo wygodny, praktyczny sposób, czyli na boki, skrzydłowo. Proszę. Tutaj drugie skrzydło. Trochę ciężej chodzi, ale da się i proszę. Bas w usztywnianym pokrowcu? I cię proszę. Weszłaby cała kolekcja basetli we flight case'ach. Tak naprawdę spokojnie można byłoby tutaj wrzucić sprzęt całego zespołu. Taki kufer to ja, proszę pana, rozumiem. Bardzo zabawnym elementem jest tutaj kluczyk. Jest wręcz maciupki. Maciupki kluczyk do gigantycznego samochodu. Gdzie w tym kluczyku miałby się pomieścić prestiż? Kluczyk bez prestiżu? No nie no. Wstyd. Innym fajnym smaczkiem jest tutaj lusterko pokazujące kierunki. Amerykanie bardzo mocno opierają się na kierunkach świata. Zawsze na przykład na filmach podczas pościgów słyszymy: podejrzany kieruje się na północny zachód, northwest. Tak samo jak na przykład nawigacja potrafi powiedzieć: kieruj się na wschód. Tam musi być jakaś cywilizacja. Cóż zatem pozostało? Trzeba się przypiąć takim oto high-tech pasem. Amerykańska technologia. Palimy i jedziemy. Ło, ale to brzmi fajnie. Nożny ręczny. Wajcha na drive. I lecimy. Tak to można. Oczywiście pierwsze wrażenie, jakie człowiek odnosi po ruszeniu z miejsca Yukonem, to to, że jedzie czymś nieprawdopodobnie wielkim. Jednak, co ciekawe, ten samochód, przynajmniej jak na amerykańskie warunki, nie jest jakiś przerażająco gigantyczny. A co ciekawe, jest zaskakująco zwrotny. Proszę bardzo. To jak pięknie, ciaśniutko łamie się w ciasnych zakrętach, to jest wręcz szokujące. Tak naprawdę nie jest to coś, czego można byłoby się spodziewać po wielkim amerykańskim samochodzie, dostosowanym do ich warunków, gdzie tak naprawdę miejsca mają skolko ugodno. V8 przyjemnie mruczy, skrzynia miękko przerzuca biegi. Kurczę, tak naprawdę ten samochód jest bardzo, bardzo przyjemny. Do tego oczywiście zawieszenie, które pracuje po amerykańsku mięciutko. Jest takie fajnie relaksująco, bujające, co w połączeniu z bardzo grubymi, mięsistymi, wręcz takimi babcinymi fotelami, o właśnie, daje takie poczucie no absolutnego relaksu i wyluzowania. W takich warunkach człowiek tak naprawdę przestaje się przejmować tym, że no co, no jakiś słaby plastik na desce, coś takiego.
Dynamika, no jakaś tam jest. Mamy tutaj 255 koni produkowanych przez 8 cylindrów o łącznej pojemności 5,7 litra, czyli klasyczny GM-owski small block. Small, tak, jasne. Natomiast jak to w Amerykańcu o tej leniwej, bujającej charakterystyce, jeszcze do tego ważącym jakieś 18 ton, no wiadomo, że to nie będzie wyścigówka. Dodajmy do tego aerodynamikę porównywalną, no powiedzmy ze średniej wielkości katedrą i wiadomym jest, że jest to samochód, który może nie jest zbyt szybki, za to bardzo dużo pali. A co najciekawsze, tak jak w testowanym przez złomnika Tahoe, tutaj też nie ma gazu. Nie rozumiem, ale szanuję. Precyzja prowadzenia? <laughs> Nie. To jest amerykański sprzęt. On ma spokojnie, bez wysiłku lecieć po highwayu albo bezproblemowo jechać po nierównych, bocznych drogach, a nie wyciskać jakieś niesamowite czasy na Nordschleife. To ma być z założenia przyjemnie, relaksująco bujające. I takie właśnie jest. I właśnie to w tym wozie jest tak cholernie fajne. Ogólnie rzecz biorąc, ten sprzęt jest wręcz bezczelnie amerykański. Koło 5 metrów długości, potężna, niewysilona V8 pod maską, ramowa konstrukcja, napęd na tył i automat sterowany wajchą przy kierze. W środku natomiast niewyszukane, tanie plastiki, wielkie siedzenia i masa miejsca na napompowany hamburgerami brzuch oraz kolekcję strzelb w bagażniku. Ten samochód ma w sobie coś takiego, co budzi we mnie wręcz pierwotną, wredną chęć pojechania nim do centrum miasta, pokręcenia się po wąskich, ciasnych, śródmiejskich uliczkach, dudniąc potężną V8 i zaparkowania pod jakimś skłotem, żeby zrobić trochę przegazówek. Tak, słucham?
How dare you!